Łódzki Hyde Park dlatego, że związani jesteśmy najbardziej z Łodzią, w przeważającej części naszym miejscem i urodzenia, i zamieszkania. Hyde Park dlatego, że jesteśmy grupą ludzi sympatycznych, miłych i nie związanych za bardzo ciasnymi regułami.
Połączyła nas pasja do fotografii, ale też do naszego miasta, bo lubimy je. Część z nas jest też historykami, zajmuje się historią Łodzi. A potem wszyscy zaprzyjaźniliśmy się. Spotykamy się na różnych fotodejach, jak my to mówimy, robimy wspólne wycieczki, robimy zdjęcia, dzielimy się doświadczeniami.
Trafiłem przez Facebook do tej grupy, poznałem tutaj ludzi, okazali się bardzo sympatycznymi, którzy mają takie same upodobania i hobby podobne do mojego i w związku z tym no i zaprzyjaźniliśmy się i działamy dosyć prężnie, organizując różne wystawy, wycieczki fotograficzne po mieście, czego dowodem są te zdjęcia.
Odkrywamy miejsca, w których wcześniej łodzianie nie byli, tak? Poruszamy się po ulicach, oglądamy elewacje kamienic, często podziwiamy, ale my staramy się też zaglądać do miejsc, w które nikt jeszcze nie wchodził od wielu, wielu lat. Zwiedzamy czasami, nie zawsze nawet legalnie, jakieś opuszczone fabryki czy kamienice i wtedy te zdjęcia rzeczywiście robią wrażenie, że to ojej, to tutaj, to tak to wygląda, a to dla nas największa frajda, największa.
My jesteśmy niezawodowymi fotografami, tylko mamy takie hobby, taką pasję i ją realizujemy. Ale to wcale nie znaczy, że musimy komuś zazdrościć, kto jest od nas lepszy. Wprost przeciwnie, pomagamy tym, którzy widzimy, że troszeczkę słabiej sobie z tym radzą, zapraszając ich właśnie na różne fotodeje po to, żeby się w tym wyćwiczyli i mieli lepsze zdjęcia.
Zgodnie z zasadami każdy pokazuje, co chce. Jest 48 prac i zalecenie ogólne było, ale nie do końca precyzyjne, żeby były to zdjęcia związane z Łodzią. Ale ponieważ część naszych członków na przykład mieszka na stałe za granicą, no więc trudno byłoby wymagać, żeby zdjęcia Łodzi publikowali i mamy stąd na przykład zdjęcie Wenecji, czy zdjęcia przyrodnicze od osób, które w ten sposób fotografują poza Łodzią. Natomiast przeważają zdjęcia z Łodzi.
Sprzętowych ograniczeń nie ma żadnych. Raczej bym powiedziała, że mentalne. Chcemy ludzi, którzy są pogodni, otwarci, którzy nawiązują szybko kontakt i którzy po prostu, z którymi miło nam się współpracuje. Także nie. Mamy, jak ja to nazywam, telefoniarzy, którzy są naprawdę doskonali i jest to kwestia tylko koncepcji, spojrzenia na miasto. Na pewno nie zależy to od sprzętu.
Pokazujemy to na Facebooku. Oczywiście, jeżeli jest fajne zdjęcie, no to wszyscy są zachwyceni i no, chwalą te zdjęcie. Stary, ale żeś fajne zrobi zdjęcie, odlotowe, no. No i dobrze, no i o to chodzi, no.
Spotykamy się tak uroczyście jak dzisiaj raz w roku. Dzisiaj jest 7. rocznica istnienia naszej grupy.
Zawsze to najfajniejsze zdjęcie to jest przed nami i żałujemy, że wtedy nie mamy aparatu.